Lina. Ogólnie powiem Wam tak, mój lęk wysokości to jest totalny sztos. Ej, gdzie one są? Siemano, elo, elo, słuchajcie, obiecałam Wam ostatnio, że będziemy otwierać Milka Secret Box. I tak zrobimy dzisiaj. Ale słuchajcie, nie będę go otwierać tak w domu po prostu. Nawet nie będę go otwierać na ogrodzie. Zaraz Wam pokażę, gdzie pójdziemy otworzyć nasze Milka Secret Box. Mamy do otwarcia aż dwadzieścia cztery paczki. Ile to jest czekolady?
Mniam, mniam.
Słuchajcie, lecimy. Zaraz Wam pokażę, zdradzę Wam tajemnicę, gdzie idziemy dzisiaj, gdzie będziemy spędzać dwadzieścia cztery godziny i otwierać Milka Secret Box. Obczajcie to. Będziemy tam, tam wysoko. Spędzimy dwadzieścia cztery H na dachu. Fajnie to wymyśliłam. Dobra, ale słuchajcie, musimy się jeszcze jakoś spakować. Pierwsza podstawowa rzecz, najważniejsza, żeby spędzić miło ten czas. Milka Secret Box! Muszę wesprzeć się statywem. Muszę też zbudować sobie jakąś ochronę przed słońcem. I to będzie moja ochrona przed słońcem. Zobaczycie. Dobra, zabieramy te rzeczy, zabieram jeszcze jakieś picie i jakąś małą przekąskę. I co? Lecimy budować nasz domek na dachu! Siemano, słuchajcie, żeby nie było, że was wkręcałam z tym dachem. Chcę wam pokazać, że naprawdę tu jestem. Obczajcie to. Jesteśmy tak wysoko i to naprawdę jesteśmy wysoko. Zobaczcie. Dobra, słuchajcie, na początku musimy złożyć swój namiot, bo jest tak gorąco, wyszło takie słońce. Trochę się bałam rano, że będzie padało, ale mamy piękne słońce, bardzo świeci. Tu nie mam się gdzie za bardzo ukryć, dlatego musimy złożyć namiot, w którym będziemy otwierać Milka Secret Boxy. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj przygotowałam sobie leciutkie przekąski, bo mamy oczywiście czekoladki z Milka Secret Box. Mam swoją ulubioną kawę z mojej ulubionej kawiarni. Moje ulubione masło fistaszkowe. Hmm. I żółty ser Meli. A że Meli dzisiaj nie ma, bo wyjechała na małe wakacje, więc jemy to. No i oczywiście moje ukochane. Ej, gdzie one są? Milka Secret Box, gdzie jesteście? O rany, szukam ich szybko. dwadzieścia cztery Milka Secret Boxy. Chociaż kurde, hmm, ostatnio otwierałyśmy jednego, więc chyba będą tutaj dwadzieścia trzy, jeden będzie pusty. Zobaczcie, ile tych dobroci tu mamy. To co, otwieramy pierwszego. Lecimy z tym.
Nie ma tu Meli, teraz nie wiem, gdzie jest zabawka. Chyba tu. Co to może być? Coś twardego. Mówią, żeby sprawdzić, czy gdzieś jest figurka, to musi być ciężkie. Kurde, tu, tu chyba jest figurka. Przeczuwam, że tu może być figurka. Lecimy z tym. Dobra, słuchajcie, przeniosłam Was do środka i co? Otwieramy to pierwsze. Lecimy z tym. Chociaż ja bym zaczęła od czekolady, ale... No dobra. A! Tu jest czekolada! No nie, będzie tak samo jak z Kinder Joyami. Otwieramy to. O nie, powiedziałam, że to będzie figurka. Tu jest jakaś skamielina. Mm. Nie wiem, co to w ogóle jest, ale dobra, zastanowię się nad tym później. Lecimy dalej. Bierzemy drugiego. Teraz się nie pomylę. Czyli tu jest czekolada. Lecimy. No nie wierzę w to. Druga skamielina. Kurde, ja w końcu nie będę miała w ogóle żadnych figurek, tylko same skamieliny tutaj. Dobra, to może coś wylosuję jednak. Dobra, lecimy z tym. Dobrze, mam długie paznokcie jeszcze. Dobra, otwieramy. Jest figurka! Kotek! Siemano! Zobaczmy, jak ma na imię. To jest kotek Joe i on jest świetny, bo zobaczcie to, właśnie jego chciałam też wylosować. Bo jemu się kiełki chowają. Ui, jestem taki mały Dracula, to jest taki mały Dracula. Pierwsza figurka. Figurka, mamy to. Dobra, lecimy z następną. Dawać mi tą krowę, chociaż już krowę mam. Za pierwszym razem, jak kupowałam dwa pierwsze secret boxy, to mi się od razu krowa trafia. Więc po prostu to było dobre. I to było przy pierwszym otwarciu od razu. Gdzie jeszcze nawet no nie wiedziałam, że ona jest sławna taka. No nie wierzę w to. Czuję, że dzisiaj będę miała same skamieliny. Świetnie. Kto, kto ma skamieliny, kto ma dużo figurek i chce się wymienić? Dobra, lecimy z następną. Co my tu mamy? Jest małpka! O, o! Standardowo mi wszystko upada. Zobaczmy, jak małpka ma na imię. Małpka to jest raz. Siema! Dobra, odpakowujemy. Ogólnie to małpka też coś robi, bo ma tutaj takie pokrętło. I co? Chociaż kurde, z moimi paznokciami jej pewnie się buzia otwiera. Nie, ręce jej się ruszają, co ja gadam. Ciu, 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 ciu. Ona tańczy.
My money go jiggle jiggle.
U, i, u. Dobra, jest małpa. Lecimy dalej. To będzie taki A S M R. Co Mela mówi, że bardzo ją relaksuje, więc... Skamielina! Po raz sto pięćdziesiąty szósty. Nie. Dobra, dawać następne.
Co będzie tu? No powiem wam, że moimi paznokciami to jest łatwo otworzyć tamtą karteczkę, ale ta blaszka to jest utrapienie. Przykro mi bardzo, będę wszystko otwierała tak. Jest figurka. Nie, skamielina. Nie podoba mi się to. Zobaczcie, ile będę miała czekoladek do zjedzenia. Kurde, coś czuję, że nie będę miała dzisiaj jakiegoś figurkowego czadu. O, o. Wiecie, że ja myślałam, że to jest figurka, ale to jest czacha. O, to, to w moim klimacie. Podoba mi się to. Ta czacha mi się podoba. Muszę ją szybko otworzyć. To jest mój klimat. To jest jakaś czacha bizona, czy dinozaura, czy kogo. Podoba mi się to. To jest fajne. Taki spinacz. Mogę kogoś straszyć tym. Lecimy. Lecimy, bo nie mamy czasu. Mamy ich dużo do otwarcia. Jest! Żaba, żaba, która zmienia sobie tutaj minkę. Otworzę tą folię. Pokażę wam, jak ja się męczę z folią, bo nie widzieliście jeszcze tego. No nie, nie pokażę wam. Żabka o imieniu Fredo wita się z wami. Siema, siemano, ty, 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 ty. Dobra, otwieramy po raz drugi. Juhu! Będę musiała się pozbywać tych dubli. Następny, lecimy szybko, nie będziemy tracić czasu. Co to w ogóle jest? Jakaś... Nie wiem co to, ale to mi się nie podoba w ogóle. Hmm. Dobra, losowanie ostatniego z góry. Gdzie są te diamentowe krowy, mi wy mi powiedzcie. Znowu skamielina. Aha. Czyli dzisiaj w ogóle będę miała skamielin milion pięćdziesiąt. Dobra, słuchajcie, otwieramy następne. Chciałam trochę zmienić klimat, bo już jest mi tak gorąco pod tym tipi. Co mamy tutaj? Skamielina. Wiedziałam, że to będzie skamielina. No nie. Dobra, to co? Otwieramy następne. Poczekajcie, muszę włożyć okulary, bo tu jest tak strasznie gorąco, że ja zaraz tutaj padnę. Otwieramy następne. Trzymajcie kciuki, żeby to była figurka, aczkolwiek czuję, że to nie będzie figurki, bo waga jest taka leciutka. No nie wierzę w to. Znowu ten ekran. Nie, dlaczego? Otwieramy następne. Tu też nie będzie figurki. No, a po czemu by miała być? Znowu z kamieniem. Zjem tą czekoladę. Hmm. Czekolada jest najlepsza na wszystko.
Chyba specjalnie mi taki podłożyli. Dobra, otwieramy. Tu też będzie skamielina. Jest krowa, tylko nie diamentowa. Ale diamentową już mamy, więc spoko. Czyli mamy krówkę. Aj, czekajcie. Mamy krówkę do kolekcji. Juhu! Widzicie, zjadłam czekoladkę. Może w tym jest właśnie sęk, żeby zjadać za każdym razem czekoladę, to wtedy będą się trafiały w następnych fajne figurki. Dobra. Otwieramy dalej. Skamielina. A dlaczego? Bo nie zjadłam czekolady. To ma sens. A sorry, powinnam jeszcze zrobić tak. Hmm. Szoko citrone. Dobra, otwieramy dalej. Bo moja cierpliwość już się kończy co do tych figurek. Okej. No comment. Dobra, wiecie, że zostało nam jeszcze tylko sześć? Lecimy z tym. A ja moje masło czekoladowe tutaj stoi i czeka na mnie. Tak, zaraz cię zjem. Skamielina. Dobra, zostały nam cztery. Trzymajcie kciuki. Miałam zrobić test na, na jedzenie czekolady, ale jest mi tak gorąco, że nie dam rady jej tutaj zjadać. Ona już w ogóle jest cała... Muszę ją chyba do zamrażarki te pudełka powkładać. Yeah! Yeah! Jeszcze tego misia to nie widziałam, ale fantastyczny. Jak on ma na imię w ogóle? To jest os, ale fajny. To ten misiu tutaj, o tutaj, tutaj. Nie wiem, czy wy w ogóle coś widzicie w tym słońcu. Dobra. Os, os, os. Któremu co on tutaj robi? A, przekręca mu się tutaj to drewienko. Jaki słodziak, to jest najładniejsza figurka. Serio. Mi się w ogóle ta diamentowa krowa nie podoba. Ona, wiecie, jest taka fancy, fancy, ale ten słodziak jest słodki. Dobra, kładziemy go do naszej kolekcji. Otwieramy jakaś skamielinka. No oczywiście, ten ekran. Nie wiem, co to jest, ale to już się mamy chyba trzeci raz. Dobra, słuchajcie, dwa ostatnie. Dwa ostatnie, proszę. O, nie wierzę, no ile tych ekranów? Co to w ogóle jest? Dobra, ostatnia. To nie, to też jest skamielina na sto procent. Ostatnia.
Skamielina.
Proszę bardzo. A więc tak. Łupy przedstawiają się następująco. Jestem tutaj szczęśliwa z tego misia. Ten misio mi się tak bardzo podoba. Ja tu się muszę ostro kryć, słuchajcie, przed słońcem, bo jest grubo. Zobaczcie. Takie mamy szaleństwa tutaj. Mamy dwóch Frodo, mamy pięknego kotka. Kotek Dracula też jest bardzo fajny, więc te dwa są moje ulubione. Ta małpka to tak okej, spoko, rusza sobie tymi rączkami w rytmy trendowych piosenek z TikToka. W sumie śmieszna jest ta krówka leczona, mi się podoba. Wygląda tak psychodelicznie mocno. Frodo.
No i dużo skamielinek. Ja nie wiem w ogóle. Dużo skamielinek. Mega dużo. No i to, o to mi się podoba też. To to jest akurat bardzo fajna rzecz, bo to jest tak w takim moim klimacie. Takie creepy, creepy. Proszę bardzo. No ale ten misio jest moim ulubieńcem. Słuchajcie, i tak wyglądało otwieranie Milka Secret Box na moim prywatnym dachu. Słuchajcie, świeci mi tak słońce, że nie wyrabiam już totalnie. Ale chyba zostanę sobie jeszcze tylko tutaj troszkę i się poopalam w taki piękny dzień. Mela jest na wakacjach, więc ja odpoczywam. Dobra, pokażę Wam jeszcze okolice, a Wy pamiętajcie o kciukach, kciukach w górę, koniecznie o komentarzach, co chcielibyście jeszcze tutaj zobaczyć, gdzie jeszcze według Was mogłabym otworzyć Milka Secret Box. Dlatego, że ten dach wydaje mi się totalnym sztosem. Mam jeszcze trampoliny, mam jeszcze baseny, gdzie chcecie, mogę otworzyć jeszcze Milka Secret Box. Napiszcie, czy odcinek się Wam podobał i pamiętajcie o kciukach, o subskrypcjach oraz o komentarzach. Dobra, trzymajcie się, buźka, pa pa! Ogólnie powiem Wam tak, mój lęk wysokości to jest totalny sztos. Ja mam tak potworny lęk wysokości, nie wiem, jak to jest możliwe, że ja w ogóle tutaj podeszłam i ja w ogóle weszłam na ten dach, bo jest po prostu hardcore. Mój lęk wysokości jest masakryczny, dlatego otwieranie na wysokościach to, na, to naprawdę było dla mnie totalne wyzwanie. Dobra, buźka, pa!